Witajcie w trzynastym odcinku z gry PokeLife. <clears throat> Z tej strony EnkiZ kropka P L i na starcie chciałbym pozdrowić mojego widza, y, Juliana y, P, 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 mm, Juliana dwa tysiące sto dziesięć, tak. To jest mój widz, tak. No i jego kanał YouTube, nie, nie, nie pamiętam już, ale mm, nie no, nie pamiętam. Sorki, no ale nie pamiętam. Jak widzicie, mam trzy friendballe, no, nestballi, no i mój y, Mudkip ma dziewiąty level. Tak, bo wyekspiłem sobie troszeczkę go. No i spoczko, spoczko. Jest. Teraz. Mój Mudkip. <laughs> Nie wiem, czy zrobić y, tam następną niedzielę, czy tam sobotę, czy tam piątek nocne polowanie. Takie coś, że nagram y, odcinek, znaczy wrzucę odcinek między dwudziestą trzecia trzydzieści, dwudziesta trzecia. Coś takiego. No, odcinek wrzucę tam z, z ne, ne, Night Ball, czy jakoś tak. Wykupię sobie po prostu, kupię sobie jak, ileś tam Night Balli, Nest Night Balli, czyli nocnych bali, czy coś takiego. No i sobie um, no będziemy łapać. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy jak jest noc, to czy się inne Pokemony łapią. Bo nie jest, nie wiem, nie wiem. O, jakbym tego teraz złapał, to bym był szczęśliwy. Bo jakbym miał, jakbym miał dobre staty, to bym poszedł do mojej drużyny. Ale jakbym miał złe, to i tak bym go sprzedał za sporo kaski. Więc dobry deal. Mm, który to był level? Czwarty. O właśnie, może mój Houndour jeszcze wbije dziesiąty level. <gasps> Nie wiem. Tu już szybciej mój Lotad wbije level niż Houndour. Chyba. Lotad. Ja. Spróbujemy Lotata wbić. dwadzieścia expa tylko. Który to był level? Bo on ósmy chyba. Wow, lag. O, już odlagowało. Jakie ma statystyki? Latający, latający. Może mi się przydać latający. Mm-mm. Mi się coś mi się da, że nie przyda się mi. Sprzedam go więc. Hmm. Ho, ho, ho. Gdzie ja miałem? A.
Fioletowe jagody. Akurat dla mojego Lotata. Hmm, mi się wydaje, że było ich sześć. Ale dobra. Tak, akurat tylko dziesięć expa ci brakuje do levela Lotad. A potem Zigzagunowi wbije ten le... Nie no, level. Kurczę. O, akurat dla mojego Lotata Wingull są słabe. Bo on jest no, dobry na Wingla. Tylko sześć expa. sześć expa. <clears throat> Oskiti na Lotata nie wiem, czy wygrał. Dwa expa. Czekajcie, zrobię cięcie, zaraz wracam. Już jestem po krótkiej przerwie. No. I brakuje nam dwóch expa dla mojego Lotata. I będziemy mieli level dla mojego Lotata. Tia. Fajnie. I będzie jeszcze wiśniowy napój. Nie, ciekawe, czy Lotata mój... No, znaczy, czy, ciekawe, czy mój Lotata zremisował z Zigzagonem, niestety. Przecież po co mam się leczyć? Szkoda. Lotad kontra Lotad. Ciekawe, który Lotad. No nie, no, cztery H P, jeszcze remis. Ja. No. Dwóch expa tylko brakuje mi. Fajnie. To poczekajcie, poklikam sobie, zaraz wracam z punktami akcji. No. Już jestem. No i chyba wbiję ten level. Bo tylko dwóch expa brakuje, a on cały czas remisuje. O, jest, mamy ten level. O tak. Mamy level. Mój Lotad ma level. Du, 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 du. E, czy mi się daje, czy nie zyskałem napoju? Już drugi raz. Dlaczego, nie wiem dlaczego, ale przedtem też jak biłem level Mudkipowi, też nie, nie zyskałem napoju. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, coś się zbugowało, czy coś, bo levelu, znaczy napoju nie dostaję. Troszeczkę słabo. Nie wiem dlaczego. No nie no. Nie dostałem tego napoju. Szkoda. Nie wiem. Dlaczego? Nie wiem, czy coś się zbugowało, czy coś, że napoju nie dostaję. Jak ubiję level. Troszeczkę mnie to martwi. Spróbuję jeszcze ten level Zigzagonowi wbić. <clears throat> Jeśli mi się uda, ale coś nie sądzę. Um, ciekawe, czy Zigzagoon wygra tą walkę. sześćdziesiąt, z sześćdziesięcioma dwoma H P, ta wygrał. Dwoma H P. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, dlaczego nie dostaję tego, na, tych napoi, jak, jeśli wiecie, dlaczego nie dostaję tych napoi za wygraną, znaczy za wbicie levela. O, już tyle kaski, fajnie. To może jeszcze coś kupimy sobie w tym odcinku. W tym odcinku. Wingle. Zigzagoon. Dużo, dużo tej kasy mamy. Fajnie. A, już kumam, dlaczego nie mam tego levela. Bo dostajemy napój, jak wbijemy my level, a nie jak wbije Pokémon. Czyli, że jak mamy większy level od Pokémona, to my, jak będziemy mieli dziesiąty, to do, do, za to dostaniemy. Bo gdy mój Handru wbije dziesiąty. Już teraz kumam, już nie musicie pisać. <laughs> Nic. Dobrze. A więc zobaczcie, ile mamy kaski. Kupimy sobie coś na przykład y, regionalne, tak? Regionalnych, co będziemy, co to będzie nas stać? Stać nas na mapę turystyczną i na y, y, nożyce. Tak, nożyce. I stać nas na jeszcze kilka rzeczy. I mam jeszcze sporo czasu. Pozostałe. E, pa, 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 pa. Gdzie to było? Skoro to jest tutaj, to... Um, brakuje nam troszeczkę kaski. Do tego listek. Ale przecież ona jest tylko na ewolucję, a po co mi ewolucja? <laughs> Nie wiem. Hmm, co by za to kupić? Kurczę. Co by za to kupić? Cie, cie, cie. Może Nightballa. Ile kupimy? dziesięć nie wystarczy. osiem? Nie wystarczy. siedem. Wystarczyło. siedem Nightballi. Nightballi. Na tą nocną wyprawę. Nocne polowanie, nie wyprawę. No jeszcze mam troszeczkę tego czasu na Elmiso.
Na czasu na, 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 na nagranie filmiku, znaczy na filmik. Nie wiem, co porobić. Może jakieś, nie, Pokemony. Um, p, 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 poszukamy kogoś w rankingu. Kogoś. No zobaczymy, kto jest w rankingu w ogóle. Mleko? Hmm, dziwne. Większość to są takie, wiecie, mają duże levele jak, i gdy przestają grać w Pokemony, to wiecie, biorą sobie, sprzedają nowe Pokemony takie, wiecie, już wykokszone i kupują sobie takie dziewiąte na przykład, tak jak ja. To już mogę chyba kończyć, bo już nie mam nic do roboty, a więc cześć, oglądajcie kolejny odcinek, z tej strony EnkiZ, siema.